Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam barany na czytanie tygodniowe, na czytanie od dwudziestego do dwudziestego szóstego marca, kochani, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, czytania ogólne, tak więc nie będą spójne z każdym z Was. Weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie osobom, które miały usłyszeć tego czytania. E, dobra, zaczynamy wobec tego, e, kochani. Zobaczymy, co dla baranków w nadchodzącym tygodniu. Mm, jaka będzie Wasza energia. A już karty lecą. Co może się wydarzyć? Na co uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie oraz praca i finanse. A na koniec rada lub wynik. Baranki. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Pustelnik. Co może się wydarzyć? Cesarz. Na co uważać? Dziewięć kielichów. Co w miłości? Pięć buław. Rodzina, przyjaciele i najbliższe otoczenie. Rycerz kielichów. Praca i finanse. Trzy kielichy. Aha, rada i wynik jeszcze. As mieczy. Asik mieczy. A w tle czytanka mamy słońce. Jesteście w swojej energii, sprawiedliwość i rycerza buław. Za rycerzem buław jest rycerz pentakli, królowa kielichów i as pentakli. Bardzo ładnie. Bardzo piękne czytanie macie, barany. W tle wasza energia, w tle słońce, w tle prawda, jakaś klarowność, jakaś jasność i ta jasność przychodzi. Wiecie dlaczego? Bo no właśnie, przychodzi jakieś szczęście, przychodzi zrozumienie, przychodzi po prostu prawda. Ta prawda się objawia, ta prawda, ta prawda się pokazuje. Być może to prawda w was samych. Co ciekawe, wy, barany, jako znak ognisty, jesteście w nadchodzącym tygodniu w energii znaku ziemskiego, w energii znaku panny. A panna w swoim czytaniu była na tej pozycji w energii znaku ognistego.
No, ciekawa sytuacja. Może będziecie mieć do czynienia z panną, ale nie musicie oczywiście, że nie. Eee, baranki, wy właśnie w nadchodzącym tygodniu będziecie chc- chcieli troszeczkę się wyalienować. Mm, trochę zastanowić się, pomedytować, pójść w jakieś odosobnienie. Albo, co niektórzy po prostu pójdą własną drogą, żeby poznać jakąś prawdę, znaleźć prawdę, znaleźć odpowiedź na jakieś dręczące pytanie lub pytania, a część z Was może faktycznie będzie chciała albo gdzieś wyjechać sama. W sensie nie to, że sama, tylko może oczywiście z kimś, ale może będzie się chciała, będzie chciał ktoś z Was oddać się takiej samotni, w której będzie mógł zastanowić się, kochani, i odnaleźć jakąś prawdę. Prawda może dotyczyć Was samych, może przyjść zrozumienie, znalezienie tej prawdy, takie mm, objawienie trochę, olśnienie nawet bym powiedziała. I możecie dzięki temu zyskać pewną oryginalność, zyskać jakieś nowe podejście, inne od innych podejść, inne od innych osób. Eee, może się w Was obudzić energia większej indywidualności i umiejętności oddzielania tego, co istotne, co ważne, co stanowi jakiś fundament od tego, co jest mniej istotne, mniej priorytetowe i od czegoś, co ma niższą rangę. Czyli kolokwialnie mówiąc, w przyszłym tygodniu zyskujecie umiejętność oddzielania pszenicy od plew, po prostu, na przykład. I właśnie ta prawda spowoduje umiejętność takich prawdziwych odpowiedzi wiernych samemu sobie. Co to znaczy, że nie będziecie chcieli w przyszłym tygodniu okłamywać samych siebie. Będziecie chcieli poznać prawdę albo co do jakiejś sytuacji, albo co do jakiejś osoby, albo co do jakiejś relacji lub co do jakiejś współpracy. Ale tak jak mówię, być może też prawdę o samym sobie. O samej sobie, tak? Będzie w nadchodzącym tygodniu dużo skrupulatności i dużo dbałości o to, co jest naprawdę ważne. I właśnie to pragnienie, słuchajcie, zobaczenia jakiejś prawdy, odkrycia jakiejś prawdy, dotknięcia tej prawdy, będzie pchało Was na taką drogę trochę samotności, aby Bo, bo sami jakby zorientujecie się, że w przyszłym tygodniu otaczanie się ludźmi może tylko odwrócić jakby waszą uwagę od jakiegoś ważnego celu, który kradnie wasz czas. Po prostu. Warto też, słuchajcie, wiedzieć o tym, że tak naprawdę wszystkie ważne rzeczy na tym świecie zostały stworzone w takim właśnie odosobnieniu, w takim wyalienowaniu. Wszystkie ważne rzeczy, wszystkie mm, najważniejsze, najbardziej znaczące pomysły, no właśnie yy, i przyszły do głowy i zostały wytworzone w samotności, w takim skupieniu, w medytacji, w zastanowieniu się yy, w odpowiednich warunkach, tak? Tak, i wy takie warunki chcecie sobie w przyszłym tygodniu stworzyć. A co takiego może się wydarzyć? No może wydarzyć się, mamy tutaj kartę cesarza. Zobaczcie, to druga duża arkana. I tak właśnie cesarz jest, no może się to wydarzyć po tym, po tej introspekcji, po tym wyalienowaniu, w odosobnieniu. Może tak naprawdę pokazać się taki symbol cywilizacji, jakim jest cesarz, cywilizacji i świata. I tutaj oczywiście to jest człowiek ukazany w chwili swojej świetności, czyli wtedy, kiedy sprawia wrażenie i jest niezwykle mocny. Wiecie, taki jednocześnie silny, jeżeli chodzi o siłę charakteru, o wytrwałość, o cierpliwość, o zrównoważenie. I jednocześnie jest on tak niezwykle, sprawia wrażenie tak niezwykle mocnej osoby, że aż jednocześnie wydaje się być nierzeczywistym, tak? No, w przyszłym tygodniu może wydarzać, wydarzyć się rola, w której albo wy staniecie i to wy będziecie tym cesarzem po tym przemyśleniu sprawy, sytuacji, albo, kochani, będziecie mieć do czynienia z taką osobą. Jeżeli to wy, no to dużą rolę będzie odgrywała władza w przyszłym tygodniu, ale przede wszystkim wykorzystanie tej władzy we właściwy sposób. I to może Wam uświadomić, że każda władza, każda siła i posiadanie tej władzy, posiadanie wpływu ma swoje blaski i cienie, tak? Czyli ma swoje wady i zalety.
I może być ta władza oczywiście wykorzystywana do wprowadzenia ładu, lecz może również stać się siłą niszczącą. Dlatego, mając tak dużą siłę, tak dużą władzę, trzeba umieć użyć ją z rozwagą, prawda? Trzeba umieć użyć ją we właściwy sposób, ponieważ jeżeli zostanie wykorzystana w sposób niewłaściwy, no zniszczy, tak, coś lub kogoś też. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, że taki cesarz to również może być osoba, która może się stać w przyszłym tygodniu tyranem, dyktatorem. Jeżeli będziecie mieć do czynienia z taką osobą, po prostu uważajcie, tak? Pilnujcie siebie, pilnujcie swoich granic. Natomiast jeżeli to wy wystąpicie w roli cesarza, również pamiętajcie o tym, aby wasza siła, wasza władza, wasz wpływ nie miał e, tak naprawdę skutku destrukcyjnego, tak? Abyście nie stali się tym tyranem, tym dyktatorem. I pamiętajcie o tym, że dobry władca, dobry zarządca, tak? Czymkolwiek byście nie zarządzali, czy ludźmi, nie wiem, czy nieruchomościami, czy projektami, czy nawet <laughs> mielibyście władzę w jakiejś relacji, jeżeli to w ogóle można w ten sposób nazwać, to pamiętajcie, kochani, aby, że dobra, dobry władca to taki, który przede wszystkim ma na celu dobro i służy słabym i bezbronnym, tak? Również. Przede wszystkim dobra osoba, dobry zarządca, dobry przywódca, dobry władca potrafi ujarzmić tkwiącą w nim siłę. Jest świadomy konsekwencji swoich działań i to jest najważniejsze. Ta dojrzałość pokazuje, w jaki sposób dana osoba używa tej władzy, w jaki sposób używa swojej siły i czy cieszy się uznaniem, czy cieszy się szacunkiem, czy potrafi zapewnić bezpieczeństwo finansowe, czy jest osobą uczciwą, prawą, godną zaufania. No właśnie. I tak teraz, w, tych, w tym nadchodzącym tygodniu macie szansę na to, żeby stworzyć albo stabilizację w związku, w relacji, pomimo że jest oparta na czyjejś dominacji, być może waszej, albo w przyszłym tygodniu zechcecie zapewnić swojemu potomstwu wszystko, co najlepsze. Bo tutaj mogą sprawy uczuciowe potoczyć się w bardzo dobrym kierunku dla Was.
Zarówno w obszarze zawodowym, to też może wskazywać na stabilizację materialną i ten cesarz bardziej mówi o stabilizacji materialnej w, w sferze zawodowej. E, Tu jest spore zaufanie do swoich umiejętności i do, wie-, i do wiedzy też. Mocno, oprócz stabilności, zaznacza się tutaj w przyszłym tygodniu wierność w jakiejś przyjaźni. Nowy etap w życiu, z którym będą się wiązały same pozytywne aspekty. Ja tutaj widzę i czuję, że ta wierność w przyjaźni, ten nowy etap w waszym życiu, z którym będą wiązały się same pozytywy, będą dotyczały, dotyczyły albo sytuacji w pracy, sytuacji na płaszczyźnie zawodowej, we współpracy z kimś. No i teraz może się okazać, że jakaś wierność w przyjaźni mm, przerodzi się w coś więcej. Przerodzi się albo w romans, no albo mm, z dużych, dużych, kochani, z dużej chęci imprezowania, właśnie imprez takich integracyjnych, imprez firmowych, spotkań firmowych, nie wiem, szkoleń firmowych, takich wyjazdów i takich spotkań, no może z tego powstać nawet nowe życie, tak? Może ktoś zdecydować się na taką relację, na taki związek z przyjaźni do czegoś więcej. No i w efekcie tego może być świętowanie, radość dzielona wspólnie z tą osobą, z tym partnerem, z, od pra- z pracy, z, lub, y, lub to może być właśnie też współpracownik, czy kolega, koleżanka z pracy, z którą połączy Was coś więcej w tym tygodniu. No. Yy, moi drodzy, na co uważać? Uważać na dziewięć kielichów. No właśnie, jak to się stało, że trzeba uważać na dziewięć kielichów? A no trzeba. Eee, uważajcie na zamykanie pewnych etapów, jakiegoś być może jednego ważnego etapu w waszym życiu, ponieważ być może będziecie go zamykać z satysfakcją, będzie to przyjemnie spędzony czas, będziecie osiągać wyznaczenie, będziecie osiągać wyznaczony cel i możecie tutaj mocno być zadowoleni z posiadania tego, co macie, z udanej rodziny, z bezpieczeństwa finansowego, emocjonalnego i z pomyślnych relacji z innymi. Natomiast no, trzeba troszeczkę uważać na to, że to wszystko będzie tak bardzo szło dobrze w tym pozytywnym aspekcie, w dobrym kierunku. No bo w dziewięciu kielichach jest też dużo przyjemności fizycznych. Tutaj jest czerpanie radości i, przy, i, no i radości i przyjemności. Czerpanie ich z prostych, takich przyjemnych przyjemności, z braku umiaru. Tu są mocno też przyjemności fizyczne. Dobra zabawa, przyjęcia, spotkania towarzyskie. No i bardzo mocno, kochani, dlaczego na to trzeba uważać? No musicie uważać, bo mm, słuchajcie, no tu jest możliwość ciąży.
Na takich spotkaniach integracyjnych, zakrapianych mocno alkoholem, bo one są mocno alkoholowe, no jest to przekaz dla kogoś z Was. Ja nie mówię, że dla dużej części, ale na pewno dla kogoś, kto w jakiś sposób spowoduje to, że stworzy nowe życie. I teraz, czy Wy będziecie z tego powodu szczęśliwi, zadowoleni? No trudno powiedzieć, a raczej nie, bo w tym tygodniu może wyjść jakaś prawda. Znaczy, może po prostu to wyjść, tak, że, no, że bawiliście się tak dobrze, korzystaliście z uroków życia, z przyjemności, z fizyczności. Tu w trójce kielichów może być właśnie zdrada, tak, z taką osobą na płaszczyźnie zawodowej. No i może z tego być coś więcej. Może z tego być relacja, związek, z tego może po prostu być nowe życie, z tego może być dziecko. I oczywiście ktoś będzie się bardzo cieszył, ale dla kogoś też jest, no i tutaj, że ta ciąża, słuchajcie, to słońce też w tle przyświeca temu. Słońce to jest, jeżeli mamy w rozkładzie słońce, cesarzową albo głupca, zawsze trzeba wziąć pod uwagę to, że może to być nowe życie. A jeżeli mamy słońce w tle i jeszcze mamy trójkę kielichów w obszarze pracy, która też mówi o narodzinach i o ciąży, no to mamy już dwie karty. I jeszcze trzecia karta, e, dziewięciu kielichów, na co uważać, no też trzeba by uważać na te właśnie przyjemności fizyczne. Rozumiecie? Dlaczego? Dlatego, że macie w obszarze miłości pięć buław. A moi drodzy, i to pięć buław no, mówi o rywalizacji, o silnej rywalizacji, o konflikcie. To może być konflikt wewnętrzny u kogoś z Was, spowodowany tym, że nie wiecie teraz co robić, kogo wybrać, jak, jak powiedzieć to na przykład swojej osobie w relacji, czy osobie w związku, że jakaś przyjaźń, wierność w przyjaźni spowodowała coś więcej, spowodowała chęć relacji z tą osobą, spowodowała jakieś uczucie, więcej tego uczucia, tak, po tych spotkaniach, po tym bliższym poznaniu się, czy też spowodowała po prostu ciążę. I moi kochani, to pięć buław, a pokazuje jakieś bardzo burzliwe uczucia. Dla niektórych z Was oczywiście mówi o dużej elastyczności w związku, w relacji, o nieprzejmowaniu się błahymi sprawami, ale też o dobrym dostosowaniu się do zmian. Natomiast niewątpliwie tu ma miejsce przekraczanie granic, tu ktoś przekracza granice, więc albo to Wy przekraczacie tę granicę, no właśnie z kimś z pracy, z kimś z płaszczyzny zawodowej, I w związku z tym no, jest tutaj jakaś sytuacja lub osoba, która wywołuje po prostu punkt zapalny, tak? Która przyczynia się do konfliktu, do kłótni. U singli e, może mówić w przyszłym tygodniu o trudności w nawiązaniu bliższej znajomości, ale jednocześnie macie duże powodzenie i jesteście w centrum uwagi. W relacjach, w związkach tu zaczyna się dużo, kochani, dziać i jest jakaś zapowiedź emocjonującego wydarzenia. No więc widzicie, no, emocjonujące wydarzenie, no, tu, tu jest jakby duża ilość różnorodnych możliwości. Tu możecie wpaść na nowy pomysł, podjąć się jakiegoś nowego wyzwania i współzawodnictwa, właśnie jakiejś rywalizacji. Słuchajcie, mocno możecie zaangażować się w czyjeś problemy. Widzicie, w obszarze miłości, jeśli zaangażujecie się w czyjeś problemy, no to też mogą one wywołać konflikt. I staje, dzieje się tak, że wtedy jest więcej niż dwie osoby, tak? Że gdzieś tam wkracza ta trzecia osoba, życie tej trzeciej osoby, zaangażowanie w życie, czy, czy problemy tej trzeciej osoby. No i pojawia się tutaj w miłości więcej wyjazdów, większa aktywność fizyczna. Widzicie, ta aktywność i tutaj na tą aktywność fizyczną trzeba uważać. No trzeba uważać mocno. Jest, bo jest taka możliwość w przyszłym tygodniu, że będzie duża niestabilność w tych obszarach relacji, związków. No i to będzie, kochani, taki konflikt, spore wyzwanie w grupie, tak, z ludźmi, więc z większą ilością ludzi. Być może zajdzie potrzeba właśnie sprawdzenia się. No chyba że potraktujecie jakieś imprezy, spotkania integracyjne, jakieś wyjazdy. Jeżeli potraktujecie je, moi drodzy, jako wyzwanie, które ma Wam podnieść poziom adrenaliny, to uważajcie, bo no możecie właśnie z tego mieć nowe życie. Mhm. Co wobec tego w rodzinie, u przyjaciół, w najbliższym otoczeniu? No tutaj jest rycerz kielichów. No tu jest bardzo ładna energia.
E, otrzymania jakichś dobrych wiadomości od rodziny, od płynących od rodziny, od znajomych i od przyjaciół. E, mocno może być tutaj zaproszenie na uroczystość i tak to widzę, że będzie tutaj zaproszenie na uroczystość, sytuacja, która będzie wymagała zaangażowania. Zobaczycie, zobaczcie. Tutaj w obszarze uczuć, miłości, związków, relacji angażujecie się w czyjeś problemy. Rycerz kielichów też mówi, że będzie sytuacja wymagała zaangażowania, realizacji trudnego zadania. Będzie jakaś dobra wiadomość, ale będzie też zaproszenie na jakąś uroczystość. No to mogą być różne uroczystości, różne spotkania, tak? Mogą być czyjeś, nie wiem, kawalerskie, panieńskie, oświadczyny, zaręczyny, śluby i tak dalej. No i tu mamy ciąg dalszy, tak? Tu jest ta impreza, tu się ta impreza wydarza. I to może być obszar znajomych, przyjaciół, właśnie waszych. Tutaj ta wierność w przyjaźni. I to może być ktoś, kto zarówno jest waszym znajomym, przyjacielem, ale też y, macie do czynienia ze sobą na gruncie zawodowym, moi drodzy. Troszeczkę tutaj ktoś będzie oderwany od rzeczywistości yy, za sprawą, kochani, odmiany, yy, która spowoduje, yy, znaczy ta odmiana będzie spowodowana za sprawą właśnie czyjegoś uczucia, moi drodzy, albo waszego, albo czyjegoś. No tutaj może być flirt miłosny, może być romans, może być idealizowanie tej drugiej strony. Tu ktoś może też pomylić jakieś zauroczenie z miłością, kochani. No, jest to możliwe. Dlatego e, może być sporo fantazjowania na temat tego, ale może być też z drugiej strony lęk przed zaangażowaniem. Tu się niby ktoś angażuje, tutaj obawia się tego, no a w efekcie, w, moi drodzy, w obszarze pracy i finansów odbywają się, odbywa się, dochodzi do tej uroczystości, tak? Dochodzi do tego świętowania, do tej zabawy, do szczęśliwych wydarzeń, przyjemności w grupie ludzi, imprez, przyjęć, spotkań, tak? Świętowania. Tu jest dużo tych napojów alkoholowych, które prowadzą do romansów i do flirtów. Tu są, kochani, trzy karty. Właściwie zobaczcie. Dziewięć kielichów mówi, aby na to uważać, na to świętowanie, na te przyjemności fizyczne, na to trochę takie odrealnienie i oderwanie od rzeczywistości. Tu jest odrealnienie, tu jest od, oderwanie od rzeczywistości, tu jest fantazjowanie, idealizowanie drugiej strony, zauroczenie kimś. Tu jest konflikt, rywalizacja, też zaangażowanie się w czyjeś problemy. Mocno idziecie tutaj w kierunku, no właśnie, w kierunku, kochani, romansu lub flirtu. I może to prowadzić do zajścia w ciążę, kochani.
To może też oznaczać to, że w obszarze finansów, w obszarze zawodowym i pracy jesteście bardzo zafascynowani jakimś nowym projektem, jakąś nową ideą. W związku z tym jest, w związku z tym jest też to świętowanie, te imprezy firmowe, tak, spotkania biznesowe. One przebywają, przebywają, przebiegają no, w bardzo um, dobrym nastroju. Um, wiecie, możecie świętować więcej rzeczy. Możecie świętować udaną transakcję, nagrodę, premię, jakieś dofinansowanie, dotacje i tak dalej. I celebrujecie wspólne chwile, tak? Skupiacie się wspólnie na jednym celu. Zakończacie jakiś też trudny etap. Widzicie, tu było zamykanie ważnego etapu. No, coś zamykacie, coś, co jest ważne. Z drugiej strony jest możliwość w obszarze zawodowym na zamknięcie, zakończenie trudnego etapu i znalezienie dobrego wyjścia z trudnej sytuacji. Tu może być zdecydowanie się na jakiś kompromis. No, słońce Wam temu przyświeca, wszystko jest ok. Sprawiedliwość też nadchodzi, czyli los rozlicza Was albo mm, kogoś innego, no albo Wy kogoś rozliczacie. Też może tak być. Rycerz buław, tu jest też romans, flirt. Tutaj ktoś bardzo zapala się do czegoś, dopóki tego nie osiągnie. Jak osiągnie cel, to dąży, znajduje sobie kolejny cel, kolejną pasję, do którego dąży z równą, z równą pasją. W wyniku lub w celu jest as mieczy. No i widzicie, tu jest jakaś siła, początek czegoś, co się już nie zatrzyma. E, oczywiście jest tutaj jakiś sukces, on nawet jest gwarantowany, sprawy zmieniają obrót na dobre. E, być może będzie trzeba w wyniku tego wszystkiego stoczyć jeszcze jakąś bitwę, ale odwagą i z intelektem, kochani, dacie sobie radę i wtedy nie stanie Wam nic na drodze. Tu jest też mowa o nowym pomyśle, o jakichś negocjacjach. Może to skutkować początkiem relacji, początkiem związku, początkiem uczuć, które będą bardzo wybuchowe, pełne emocji. Tu będzie konieczność przeprowadzenia jakiejś trudnej rozmowy z partnerem, w której nastąpi rzeczowa wymiana argumentów. I wszystkie rozmowy na temat uczuć, związków będzie trzeba przeprowadzać w sposób wyważony, inteligentny, kierując się bardziej rozsądkiem. No więc, kochani, ktoś może jakąś relację, związek zakańczać, tu może być kłótnia, konflikt, no na rzecz innej relacji, bo Albo tak chcecie, albo tak trzeba. Bo tutaj może być sporo chłodnej kalkulacji, analizowania, szukania za i przeciw. Więc dla, dla kogoś będzie chłód uczuciowy, a dla kogoś będzie uczucia, dla kogoś będą słowa, które ranią, a dla kogoś będzie to początek związku, tak? Początek nowego uczucia. Pamiętajcie, kochani, że as mieczy jako rada mówi, abyście byli przygotowani na ruszenie w nowym dla siebie kierunku z nowymi pomysłami. No więc jeżeli macie ruszyć w nowym kierunku, z nowym pomysłem, to, to, to też zapewne ruszycie w nową relację, w nowe uczucie, w nowy związek. Dla części z Was tak będzie. Nawet jeśli miałoby to być poprzedzone długimi rozmowami, wymianą poglądów, polemikami, dyskusjami, zmierzeniem się z sytuacjami stresowymi, sporym wysiłkiem umysłowym, to szukanie rozwiązania przy, ym, doprowadzi do trafnej decyzji. Drogie baranki, życzę Wam wszystkiego najlepszego i do następnego razu. Buziaczki, pa pa.